Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, a mianowicie yy, co sobie zakupiłem w Decathlonie, yy, coś z rzeczy survivalowych i yy, coś z rzeczy turystycznych. A więc na pierwszy ogień idą yy, takie kalosze z taką jakby wkładką, widzicie? Z taką wkładką, z takim futereczkiem, dzięki czemu nie będzie mi zimno, gdy będę chodził na przykład po śniegu. Kalosze są z gumy, więc są wodoodporne. Kupiłem je za cenę pięćdziesiąt złotych. No, moim zdaniem polecam, bardzo polecam. Yy, nadają się na śnieg, na wodę, na błoto, na wszystko w sumie. Jeszcze dodatkowo mają te futerko i są w dość małej cenie, bo tylko pięćdziesiąt złotych, więc, więc no, więc moim zdaniem ja polecam. Zakupiłem je na dziale myślistwo, tak, myślistwo i wędkarstwo. No, moim zdaniem są bardzo godne polecenia. Dobra, przechodzimy do następnej rzeczy. Następna rzecz to plecak yy, Quechua. Yy, ma tutaj właśnie takie zapinanie, dzięki czemu można sobie skrócić, można sobie po prostu, można sobie skrócić, mm, co ja gadam, można sobie po prostu umilić chodzenie z właśnie, właśnie dzięki temu. Tutaj mamy paski do regulacji. Tutaj mamy uchwyt po prostu, żeby chwycić i mm, tak. Zaczniemy, a jeszcze jest tu jakiś napis. Apens piętnaście Junior. Mm, a więc tak, zaczniemy od głównej, w sumie największej komory. Yy, plecak ma wnętrze pomarańczowe. Yy, sprawdzę, czy tam nic nie ma. Nie, tu nic nie ma, tu też. Co jest bardzo dużym plusem, to siatka po jednej, jak i po drugiej stronie plecaka. Plecak jest w jasnych barwach, co mm, dzięki czemu y, służby ratunkowe mogą nas w łatwym czasie odnaleźć, dlatego, bo moglibyśmy zrobić, mm, moglibyśmy otworzyć plecak, y, przeciąć tutaj z jednej strony, z drugiej strony, byśmy mieli po prostu mm, yy, jasną barwę, dzięki któremu ratownicy, yy, W O P R lub yy, inni mogą nas odnaleźć na przykład w górach lub coś, li, lub w innych miejscach. Yy, tutaj mamy również drugą komorę. Właśnie. Tutaj mamy parakordy, dzięki czemu nie będzie nam się to odbijać w trakcie marszu lub biegu. Yy, I po prostu jak mamy jakieś rękawiczki lub coś, nie poślizgnie się to nam. Więc to jest bardzo duży plus. Yy, mamy taki sam, mamy taką samą barwę. Yy, jest tutaj, o. Mamy tutaj taką samą yy, w środku barwę, jak i yy, tutaj, jak mamy taką samą barwę w środku, w drugiej, jak i w pierwszej z, z komór. I to już jest koniec yy, recenzji tego plecaka. Kiedy, kiedy indziej z, zrecenzuję ten plecak. Yy, po prostu zrobię sobie dzień, pewnie w ferie to będzie, w, właśnie w lesie. I ponagrywam wam tam różne zdjęcia, porobię i w ogóle. I trzeci przedmiot. Hamak z, tak samo z koczuły, yy, bez żadnej siatki. Yy, pięćdziesiąt centymetrów. O, czekajcie. Sami widzicie, mamy tutaj lekką instrukcję. Ja, ja już go otworzyłem i po prostu zawinąłem sobie taki sznurek, żeby jak najszybciej rozłożyć hamak. Hamak zakupiłem za pięćdziesiąt złotych. Jest dobre moim zdaniem wykonanie, jeszcze go nie testowałem, na pewno go wytestuję w lesie.